Dzień dobry, z tej strony 19 Pietruszka 20 i gramy sobie w Summer Challenge Athletics Tournament, czyli w zasadzie takie igrzyska letnie, prawdopodobnie z roku 2009, tak jak Igrzyska Zimowe 2009. Jest to w zasadzie od tej samej firmy, czyli City Interactive. Jestem ciekaw, czy ona w ogóle działa. No i tą gierkę, którą właśnie tu nagrywam, jest to gierka z serii starych gierek, ale tylko pierwszy odcinek z biegów jest do playlisty starych gierek, reszta, tak jak ten odcinek, jest do playlisty właśnie z nazwy tej gierki, czyli Summer Challenge Athletics Tournament. W tym odcinku będziemy sobie nagrywać skoki do wody na 10 metrów. Trochę to jak fala w Parku Śląskim. Bodajże było takie coś, to tam się też skakało z takich dużych wysokości. Ja osobiście mi się nie zdarzyło, ale wiem, że takie miejsce tam jest. Przynajmniej było, a czy teraz jest? Chyba to odnowili z tego co wiem, ale dużo też kontrowersji z tym było, że tak powiem. Tak samo no, wiele takich jakichś newsów czasami jest specjalnie, żeby to nagłośnić. Dobra, a w każdym razie mało ważne, przejdźmy sobie już do tej konkurencji, jaką są skoki do wody na 10 metrów. Później może drużyny oczywiście mamy taką samą poziom trudności, ten sam, czyli trudny, najtrudniejszy tutaj. No i później może następne lata, bo gierka odpala się po prostu bez płytki. Co prawda zainstalować musiałem z płytki, ale da radę odpalić bez, na szczęście, więc dzięki temu mogę ją zrzucić na dysk i ją później odpalić. I może kiedyś sobie przejdziemy karierę w jakichś innych odcinkach, ale to może za rok, za dwa, nie wiem jeszcze. No chyba że będzie jakaś duża oglądalność, czy coś, co mnie zachęci do przejścia. Oczywiście chciałbym to pokazać i to pokażę, ale może nie w najbliższym czasie, bo to też nie wiem, czy jest na tyle do tego warte na ten moment, a później to zobaczymy, może wrócimy do tego, no bo nie wrócimy na pewno, ale nie wiem w jakim czasie, po prostu o tak. A przejdźmy już do konkurencji. To publika oczywiście zawsze jest taka sama, bo tu właśnie mamy fajny ten podest taki do skakania.
Buccaneers.
Instrukcję możemy sobie przeczytać. Aby zwiększyć moc wybicia, wciskaj spację w momencie, kiedy poruszające się kółko przechodzi przez zielony punkt umieszczony na krawędzi wskaźnika. OK. Aby wykonać prawidłową ewolucję, tak jak w Pokemonach. No ok. Musisz naciskać w odpowiednim momencie odpowiednie klawisze. Kiedy symbole pojawiające się po lewej stronie wskaźnika dotrą do zielonego punktu pojawiającego się na dole wskaźnika, wciskaj odpowiednio W, A, S, D. OK. Kiedy symbole pojawiające się po prawej stronie wskaźnika dotrą do zielonego punktu, wciskaj odpowiednio góra, dół, lewo, prawo. OK. No i dalej, aby prawidłowo wejść do wody, wciskaj góra, dół, lewo, prawo w celu umieszczenia niebieskiego kółka w samym środku zielonego wskaźnika. Aha, ok. Dobra, nie wiem, czy to dobrze zrobimy te lądowanie, bo ja chyba tam błędnie to robiłem, ale zobaczymy zaraz. Z pozycji pikowej 3,5 salta, z pozycji kucznej potrójne salto do tyłu, z pozycji kucznej 3,5 salta, z pozycji pikowej 2,5 salta i 2,5 obrotu. Skok do przodu, ze stania na rękach, przodem w tył, skok do tyłu. Nie wiem, niech jest skok do przodu, na razie przejdziemy sobie przez wszystko po kolei, tak mi się wydaje.
Receive a triple forward flip, plunging.
No nie udało się to tak dobrze, jakbyśmy chcieli. Dobra, tak trzeba to wejść, bo ja tam myślałem, że na strzałki trzeba najechać, a tu trzeba na środek najechać, więc okej.
A beautiful jump. That was the first round.
Czwarte miejsce, okej.
In the lead, Team Galactics. The next team, Team Buccaneers.
Dobra, no teraz możemy drugie wybrać, zobaczymy, jak to będzie.
Team Buccaneers is jumping in a triple handstand to backflip, squatting.
Oj, no ciężko, ciężko. No tym trudnym to...
Another very good jump with only a few minor mistakes.
No i ciężko.
Fourth place, Team Buccaneers. Welcome to the Poseidon Stadium for diving 10-meter platform.
Możemy zagrać ponownie, to zabierzemy sobie inne pozycje po prostu.
The next jumper, Team Buccaneers.
Więc zabierzmy trzecie.
Team Buccaneers is jumping in a triple backflip squatting.
Później czwartą zabierzemy. Dobra, to trzeba się skupić, bo te klawisze są, tak powiem... <laughs> Oj, tragedia.
The execution was not ideal.
No, nie było zbytnio dobrze. Zobaczmy, jak to na replayu wygląda. W sumie jak nie poszło tak dobrze. Nie trafiłem wszystkie. Nie no, na replayu fajnie wygląda, nie? Ale wygląda tak skomplikowanie strasznie.
That was the first round. In the lead, Team Wild Hogs. The next team, Team Buccaneers.
Dobra, czwóreczkę sobie teraz zabierzemy.
She's now doing a double backflip with 2.5 twists plunging.
Oj, tragedia.
Now that's a disappointing second jump.
Tragedia, tragedia. No ale to skomplikowanie wygląda naprawdę.
In fifth place, Team Buccaneers.
<coughs> Nie pamiętam, czy tam była jeszcze jakaś konkurencja. Momencik. Nie było. Dobra, ja mam telefon na chwilę, więc wyciszę. Dobra, ktoś do mnie zadzwonił, soreczka. Ale to jeszcze na szybko rozpoczniemy te skoki i tam sobie powtórzymy
The next discipline in today's program, diving, 10-meter platform.
ten trzeci i czwarty tryb na szybko.
The next team, Team Buccaneers. We're now seeing a triple backflip squatting.
Spróbujemy tu pobić jakieś rekordy, trzeba się skupić.
Dobra, nie wyszło aż tak tragicznie.
She completed the jump without any noteworthy blunders.
Ło, dobrze, dobrze. Zobaczmy. Na replayu. <coughs>
That was the first round. In the lead, Team Galactics.
Trzecie miejsce, ok.
The next team, Team Buccaneers.
Druga runda, czwarte.
Team Buccaneers is jumping in a double backflip with 2.5 twists plunging.
Mam nadzieję, że tego telefonu nie było słychać. Co prawda nic tam nie było takiego, no ale... Ojej. <laughs> A, idź pan. Idź pan.
Not too much to criticize about this second jump.
To było tragiczne, to było tragiczne. A, nawet nie chcę patrzeć.
First place, Team Galactics!
O, ale trzecie miejsce, spoko. W miarę jest. To pierwsze wystarczyło, żeby trzecie miejsce zdobyć. Nice. Dobra. To by było na tyle. Ja dziękuję za oglądanie. No i życzę miłego dzionka. W następnym odcinku widzimy się z łucznictwa, później skoki na trampolinie i szermierka została. Tu jeszcze w opisie chyba pisze coś takiego, że jest kolarstwo. Ja nie wiem, w którym to miejscu jest, więc może to jest w karierze, bądź też w zawodach. No ale tu tego nie ma. Więc no chyba, że to tu. Nie. Więc kolarstwo musi tu gdzieś być, ale gdzieś jest indziej. Także no ja dziękuję za oglądanie, życzę miłego dzionka, no i widzimy się w następnych odcinkach. Może kolarstwo mi się uda zobaczyć, gdzie one by tu było, bo nie jestem pewny odnośnie tego. Na razie, pa pa.